Jesteśmy na uroczystej gali, dwudziesta jubileuszowa Człowiek bez Barier na Zamku Królewskim. Oczywiście pani jest reprezentantem stowarzyszenia, reprezentantem organizatora. Proszę powiedzieć, co to jest za wydarzenie, a przede wszystkim w pani rozumieniu, kim jest Człowiek bez Barier, jak to jest być?
Bogumiła Siedlecka-Goślicka, Fundacja Integracja, Stowarzyszenie Przyjaciół Integracji. My po raz dwudziesty organizujemy Człowieka bez Barier. Jest to konkurs, który ma pokazać, że wśród osób z niepełnosprawnością są genialni ludzie, działacze społeczni, ludzie, którzy mogą motywować do działania nie tylko osoby z niepełnosprawnościami, ale również osoby całkowicie sprawne. Zresztą widzieliśmy dzisiaj, że osoby, które otrzymały tytuł Człowieka bez Barier czy wyróżnienia, to są ludzie, których naprawdę warto brać przykład, inspirować się, bo robią wielkie rzeczy dla innych, a przy tym też pokonują własne bariery. Człowiek bez barier to tak naprawdę człowiek, który walczy o swoje życie dla innych, dla siebie, dla społeczeństwa, dla osób z niepełnosprawnościami, ale dla każdego z nas, kto kiedyś też może stać się osobą z niepełnosprawnością. Także to jest bardzo ważny konkurs, który pokazuje, jak bardzo można być aktywnym i działać pomimo wielu ograniczeń fizycznych i swojej niepełnosprawności.
A proszę powiedzieć, czy każda osoba niepełnosprawna, osoba zainteresowana nawiązaniem współpracy, czy to ewentualnie członkostwem w Stowarzyszeniu Integracja, czy można właśnie nawiązać taki kontakt lub ewentualnie zostać członkiem danego stowarzyszenia? Jakie warunki trzeba spełnić, aby właśnie ze Stowarzyszeniem Integracja mieć ten kontakt?
Zapraszamy serdecznie do kontaktu wszystkich, którzy chcieliby działać razem z nami, ponieważ jesteśmy organizacją, która od prawie trzydziestu lat działa na rzecz osób z niepełnosprawnościami i chętnie poszerzamy naszą działalność i nawiązujemy różne współprace. Jeżeli chodzi o konkurs Człowiek bez Barier, to co roku jest ogłaszana data, w której przyjmujemy nominacje, takie kandydatury. I tak jak w tym roku przyszło ponad pięćdziesiąt zgłoszeń, więc to był trudny orzech do zgryzienia, żeby wybrać najpierw dwudziestkę, a potem osoby, które dzisiaj zostały wyróżnione i nagrodzone. Także zapraszamy. Jesteśmy też na portalu niepełnosprawni kropka p l, na mediach społecznościowych i YouTubie. Działamy prężnie i zapraszamy do wspólnego działania.